Gdy śpiewasz w wieczornej dobie do piersi mej przytulona, czy słyszysz, jak z cicha tobie wtóruje myśl z mego łona? Twój słodki głos przypomina mych dni czarowne rozkwicie. Śpiewaj jedyna przez całe życie. Gdy się uśmiechasz, to wiosna, to miłość z ust twych wykwita. I wtedy pierzcha zazdrosna myśl w głębi serca ukryta. Bo śmiać się szczerze i słodko, wszak szczerość duszy to wróży. Śmij się, pieszczotko, śmij jak najdłużej. Kiedy do snu skłonisz głowę w cieniu pod oczu mych strażą, twe senne usta różowe słodkiemi wyrazy gwarzą. A ja, jak w letnie zaranie słowik tęskniący do róży, o śpij, kochanie, śpij jak najdłużej. Kiedy wypowiesz to słowo kocham cię, to mi się zdaje, że mi już niebo nad głową promienne roztwiera kraje. W oczach twych blasku tak wiele, że są nad gwiazdy jaskrawsze. Kochaj, aniele, o kochaj zawsze. Bo widzisz, całe tu życie w tych czterech słowach się mieści, czego daj Boże obficie, z czem nie ma łez ni boleści, czego człek nigdy nie prześni. Co go wziąć w niebo jest w stanie? Uśmiech, pieśni, sen i kochanie.